Siema, witamy serdecznie, halo, doktor Radian i Wiktor T.
Wiktor.
Cześć. Długo nas nie było, z różnych względów. Kolekcje od Wiktora stały w miejscu i dzisiaj postanowiliśmy, znaczy de facto Wiktor postanowił tak, że otworzymy co?
Minions.
Które minionsy? Naklejki czy karty?
Karty.
Karty to pokaż tutaj, no. O, tak. Mamy właśnie taki starter pack oraz mamy jeszcze naklejki. Natomiast Wiktorek wybrał, że dzisiaj otwieramy multipacka z minionkami. Będzie zminimalizowany, będziemy na dwa ekrany jechać. Tutaj Wiktor już się zabiera do tego. Śmiało, możesz otwierać, chyba że dam ci... Umiesz tak? Czy dam ci nożyczki? Ej, ale co ty to tak ten... Nie umiesz? To wiesz co? Może z tej strony, patrz. Może tutaj będzie, o. No to masz, tutaj pociągnij sobie, no. Ale tutaj, żeby widzieli ludzie, no. Nie, ja ci to zrobię. Nie, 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 nie.
Przez te dziurki.
Nie przez dziurki, Wiktor, nie przez dziurki. Mówiłem, że nóż. Ty nie możesz nożami, wiesz? Ach. Dobra. Ja ci to wyciągnę, tak? Masz ty swój album tutaj gdzieś? Co? Tu już Wiktor ma swój album, do którego będziemy wkładać. Weź sobie go. Będziemy wkładać te rzeczy. Dobra. Jest plansza. Zobacz, Wiktor.
Patrz tu.
Co tam masz?
Patrz, teraz tylko takich.
Dobrze, to album będziemy pokazywać, jak już uzbierasz sobie komplet. Teraz nie będziemy go, bo nie ma na to czasu. Odłóż go jak możesz i po kolei ja ci powyrywam te. Tu mamy kartę limitowaną.
Ja umiem.
Nie, bo to jest na kleju, Wiktor. Tu jest karta limitowana. Wiesz, co to jest? Kto to jest w ogóle? To jest jakiś profesor?
Nie wiem.
Co? Nie oglądałeś bajki? O, jest karta, proszę bardzo. Proszę, Wiktorze.
Tak.
Dobra, i tu mamy planszę z 5 saszetkami. Tego kleju tam nie odklejaj na razie. To tak niestety, ale top zrobi. Piękny klej. Saszetki wyglądają, jakby nie umiał iść po rozum do głowy.
Patrz, udało się. To udało się.
No super. Już widzę, jak będą wyglądały multipaki z Topsa, z Champions League. Będzie właśnie coś takiego. Dobra, 5 saszetek. Wiktorek sobie otworzy jedną, dwie, trzy. Tatuś sobie otworzy dwie, dobra? Ale tutaj, Wiktor, prosiłem cię, czekaj, bo ty czemu ty się tak daleko usiadłeś? Ty zaraz spadniesz.
Ale wszystko.
Prosiłem cię, żebyś usiadł jak najbliżej, a ty siedzisz na samym końcu.
Oj, chłopie, z tobą to trzy światy. Tutaj proszę cię otwieraj. Nie umiesz otworzyć?
I tam.
Co?
Tam.
Nie, nie, nie. Ja ci je będę otwierał. One są całe z kleju. Zróbmy tak. O, tu ci będę, napocznę ci dwie. Tylko otwieraj to tutaj, w tym miejscu. Bo tutaj jest tak otworzony. No Wiktor, no prosiłem cię tutaj. Dobra. Ja ci zacznę. Tu będą trzy, będą twoje. Dobra. Idzie ci to? No i źle się otwierają. O, proszę. Tutaj pokazuj. Tutaj są kamerkę, wiesz? Pierwsza. Masz taką? Nie? Którą masz?
Takiej nie mam.
Takiej nie masz, dobra. Taką. O, karta specjalna, zobacz. Nie masz jej?
A teraz muszę sprawdzić w albumie, czy mam taką.
To jest numer 139. Ale Wiktorku, to posprawdzamy sobie później, dobra? Nie ma czasu na to teraz. Weź następną. No bo teraz ja otworzę. Czekaj, bo się robi bałagan. Dobra, otworzyłeś swoją? Otworzyłeś swoją?
Jest to ciężka.
Książeczka, tak? Książeczka tu, w której nic de facto nie ma. O, tego chyba masz.
Nie!
Nie?
Wampira nie. Tego chyba mam.
O, tego chyba masz. Tak, też mi się tak kojarzy, że masz. O, to jest świeciak, zobaczcie, drugi świeciak.
Tego nie. Tego nie mam.
Tego też nie masz?
I tego też nie mam. Tego też nie mam.
I tego też nie masz. Tu mamy dwa świeciaki, tu mamy zwykłe. Tu są świeciaki. Dobra. Teraz ja otworzę. Swoją pokażę. O, zobaczcie. Karta świecąca. Też jej nie mamy. Nie?
No.
Jakaś kuchara. Tutaj jest kolejna. A zobacz, patrz. Co to jest? Jakiś puzelek. Widziałeś taką kartę? Masz taką?
Nie.
Tu znowu książeczka. Co, sprawdzasz sobie? I patrz, dwie takie... Nie, myślałem, że już dwie takie same, ale są one nieco inne. Dobra, raz, dwa,
Chcę sprawdzić to pirata.
dwie zostały nam. To sobie sprawdź, to ja otworzę, jak ty chcesz o!
Pirata daj.
Wiktorku, teraz nie uzupełniamy. Nagramy filmik, to uzupełnimy, ok? 57. Tu jest pirat, zobacz. 79.
To trzeba numerami ułożyć, Wiktor. Dobra, i ostatnia twoja saszetka, masz. Dawaj, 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 dawaj. Tutaj. Tak jest. O, o, o.
No czekaj.
Tu miałeś przecież, tu ci zacząłem. Dobra. Tak. O, tu może przesuniemy sobie. I co tam masz? Tutaj pokazuj. O, taką mieliśmy, ale zwykłą. Weź sobie te. Te. I podawaj mi. Chyba nie masz tych. O, masz ją?
Nie, nie, patrz.
To jest świeciak. No, nie masz. Fajna. Fajnie.
Nie mam. Puzelek.
I puzelek drugi, tak? To wszystko, Wiktorku. Zobaczcie, zostaliśmy tyle kart. A gdzie jest ta karta limitowana? Gdzieśmy ją dali?
A ja tu.
Jest, dobra. Okej. Daję tą kartę limitowaną. No.
Nie. Ola mam.
Dobra, jest. Raz, dwa, trzy świeciaki, cztery świeciaki, pięć świeciaków, a powinno być sześć. Jedno mieliśmy ten? Pusty przebieg? Nie ma tutaj nic. Widzisz?
Mhm.
5 blust. A bo ty wziąłeś tego pirata, co? Nie, mniejsza z tym. Nie, jest tutaj. Karta limitowana. Takie świeciaki. Jak ci się podoba?
Bye.
Zadowolony? Tak? No to co? Kończymy filmik i zaczynamy wrzucać te karty gdzie?
Ta. Ta, albo, mo.
Tak jest. Do albumu. To pomachaj wszystkim. Podziękuj serdecznie.
Ko, e,
Dziękujemy bardzo za uwagę. No i co?
Ta.
Popatrzcie w kamerkę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!